Serio? Dostałam tylko taką małą strzykawkę? Wow. O tak, ja mam tutaj coś konkretnego. Co za rozmiar. Ale to ja jestem największą szczęściarą ze wszystkich. Chcesz zacząć? No dalej. Okej, spróbujmy. Pachnie naprawdę dobrze. Dam kilka kropelek na język. Dosłownie kilka. Mmm, to takie pyszne. Mam pomysł. Raz, dwa i wystrzał. O nie, nie dałam rady niczego złapać. Spudłowałam. Dlaczego się śmiejecie, dziewczyny? Jestem obrażona. Myślę, że teraz moja kolej. Patrzcie, na pewno wszystko złapię. Teraz z drugiej strony. Niam, niam. I jeszcze raz. Super, co? Fajnie. Teraz ty. Z chęcią. Zaraz zobaczycie, co będzie. Ognia! Ojej, chyba przesadziłaś. Aj! Rzeczywiście, jestem cała brudna. Co za porażka. Ale czasem się to zdarza. Dobra, teraz ja mam najmniejszą porcję. O tak, moje ulubione słodkie paluszki. Nie mogę się doczekać, aż ich spróbuję. O wow. Sama jestem w szoku. Taka ogromna porcja, jaką ja jestem szczęściarą. No to ja zacznę. Chociaż bez okularów nawet nic nie widać. Tak lepiej. No to próbuję. Paluszki Poki, uwielbiam je. Mmm, jakie dobre. Rewelka. Teraz ty. Nie zapomnij o okularach. Dobra, zaczynam. O tak, witajcie moje piękne. Myślę, że zagram solo na perkusji tymi pałeczkami. Co o tym myślicie? Fajnie, co? No nie wiem. No i dobra. Lepiej je zjem. O tak, jakie pyszne. Chcę więcej. Takie chrupiące i takie truskawkowe. Po prostu super. Co ty robisz? To się nazywa porcja. Mam pomysł. Myślę, że mogę wziąć sobie jednego paluszka. Nawet nie zauważy. Aj! To nie to, co myślisz. Po prostu chciałam ci to podać. Sama bym sobie poradziła. Mój skarbie, nie oddam cię nikomu.
Mmm, to jest pyszne. Może dasz kawałek? Monika jest zahipnotyzowana. Patrz tutaj i tutaj. A tutaj? Aport! Pobiegła tak szybko. Co za ubaw. Dobra, kontynuuję. O tak, to jest takie smaczne. No i co ja mam z tobą zrobić? Ech. Tym razem nie masz szczęścia. Patrz, jakiego ja mam robaka. Wow, co za rozmiar. Możecie mi zazdrościć. Niech Monika zaczyna. W porządku. Jesteś taki malutki, ledwo cię widać. Może da radę cię jakoś rozciągnąć. Hmm. Wiem. Mam pomysł. Zrobię z ciebie placuszka za pomocą mojego wałka do ciasta. Tak jest. Gotowe. Możecie mi zazdrościć. Nie ma czego. Ej, co ty robisz? Oj, przepraszam, Lucy. Dobra, lepiej to zjem. Idealnie pasuje do języka. Jakie pyszne. Lili, twoja kolej. Z przyjemnością. Chodź tu, robaczku, zamierzam cię ugryźć. O tak, co za pyszka. Mam pomysł. Jestem szefową kuchni. Pokroimy żelkowego robaczka na kawałki. Właśnie w ten sposób. Teraz bierzemy miskę. Wkładamy do niej wszystkie kawałki. A teraz dressing. Sos truskawkowy. Pięknie. Mam też kilka posypek na taką okazję. To, czego potrzebuję. Wow. Wiem, wiem, dziewczyny, sama jestem pod wrażeniem tej sałatki. No okej. To częstujemy się. A ty co? To wszystko jest moje. Chciwuska. Lucy, zaczynaj. No w końcu i ja spróbuję. Chodź tu, wielkoludzie. Zacznę od ogona. Jaki pyszny. Co za uczta. Nie mogę przestać. Robi się coraz smaczniej i smaczniej. Chcę, żeby to trwało wiecznie. Co za nudy. Nigdy nie jadłam nic pyszniejszego. No dalej, licz szybciej. Proszę. Dziękuję. No w końcu. O tak, uwielbiam pizzę.
Jeśli mam być szczera, to już mam dosyć. Załatwię cię. Jeszcze zobaczymy. Został mi ostatni kawałek. Dam radę. Skończyłam. Widziałyście to? Ej! Zasnęłyście? Co? Co się stało? Zjadłam tego ogromnego robaka. Fajnie, co? No, tak, tak, brawo. Oho, kwaśne cukierki. Tylko po co mi ich aż tyle? W życiu tyle nie zjem. To jakieś szaleństwo. Słuchaj, może ty zaczniesz? Dobra, mam tylko jednego cukierka. Po prostu położę go sobie na języku. Ojej, jaki kwaśny! Uff, przełknęłam. Dziewczyny, powodzenia. Lili, teraz ty. No dobra, zobaczmy, co tam jest. Świecący i gigantyczny cukierek. Aż strach nawet polizać, ale zaryzykuję. Aj! Co z moim językiem? Co? Po co ci wkrętarka? Daj mi to. Pomogę ci. Robimy dziurkę, a teraz wystawiaj język. Nie, nie, dzięki. No dobra, włączam. Ojej, tak szybko kręci się na moim języku. Gotowe. O nie, cały ten kwas mam teraz w buzi. Co się ze mną dzieje? Uff, myślałam, że będzie gorzej. Teraz twoja kolej, spryciaro. O nie, dobra, co zrobić? Trzeba zajrzeć do środka. To dopiero rozmiar. Ledwo mogę utrzymać tego cukierka. Dalej, dalej, nie przeciągaj. No dobra, zaczynam. Chwileczkę, mam pomysł. Włożę cukierka do tej wielkiej szklanki. A teraz leci czajnik z wrzącą wodą. Wleję ją do środka. No i porządnie wymieszam. Cukierek powinien się rozpuścić. Tak będzie łatwiej to zjeść. Serio? Chcesz to wypić? Mój napój jest gotowy. Stworzę tylko odpowiednią atmosferę i voila! Fajnie, co? Tracisz tylko czas. Pij to szybko. Dobra, wypiję, wypiję. Życzcie mi powodzenia. Ojej, jakie to jest kwaśne! Turbo kwaśne! Kiedy to się skończy? Zaraz pęknę. O nie! Aż mnie całą wykręca! Biedactwo. Zastygła.
Co to jest? Tak mało lodów? A twojej porcji starczy dla dwóch osób. Nie ma mowy, nie zamierzam się dzielić. Wow, patrz, to dopiero rozmiar. Zgadza się, dostałam ogromne opakowanie lodów. Monika, zaczynaj. Kurczę, przynajmniej dostałam porcję pasującą do mojej łyżki. Patrzcie, fajnie, co? Wszystko jest wyliczone. Chodźcie tu, moje lody. Mmm, truskawkowe, moje ulubione. Ale zimne. Szkoda, że tak mało. No dobra, teraz ty. Chętnie, mam już wszystko gotowe. Zrobię sobie rożka lodowego. Tylko spójrzcie, jak pięknie wygląda. I smakuje rewelacyjnie. Czas na kolejną kulkę. A może więcej niż jedną? O tak, im więcej, tym lepiej. Wow, widzicie to? Można zrobić sobie zdjęcie z takim rożkiem. Ojej, poniosło mnie. Lody mi spadły. Jesteś taka zabawna. Nie nabijajcie się ze mnie. I tak zostało mi sporo pysznych lodów. Lili, teraz twoja kolej. Już, już, zaczynam jeść. Po prostu uwielbiam lody. O tak, są takie dobre. Nigdy nie można ich mieć za dużo. Super, że dostałam największą porcję. Mogę je jeść cały dzień. Tylko robi mi się co, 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 coraz ch- ch- chłodniej. Ch- chyba z- z- zamarznę. Ojej, nie chyba, ale na pewno. Ojej, biedactwo. Ale teraz reszta lodów jest nasza. Dobra, chwytaj za łyżkę. O tak, to jest pyszne. Ej, co się stało? Głowa mnie strasznie boli. Ojej, dziewczyny, gdzie moje lody? Myślałyśmy, że już nie chcesz. Trzymaj. Ale tu niczego już nie ma. Wszystko zjadłyście. Będę musiała zadowolić się ostatnią łyżką.
No, no. O, w tej rundzie musimy zrobić mordkę kotka. Mary nawet nie licz na wygraną, nie masz szans.
Zaraz się przekonamy. Rysuję lepiej niż ty. Mój naleśnik będzie ładniejszy. W ogóle jestem lepszą kucharką.
Moja kocia mordka będzie i ładniejsza, i smaczniejsza. Patrz, jaka fajna mi wychodzi. Kotek gotowy. Teraz za pomocą różowego koloru dodam detale. Policzki i uszy. Na dole dodam czerwonego. O tak. Za wcześnie się cieszysz. Ja też spoko rysuję i zrobię bardzo słodkiego kotka. Tylko spójrz, jak się uśmiecha. Uroczy. Ej, co ty wyprawiasz? Skończyło mi się ciasto. No dalej, czemu nie leci? O nie, co ja narobiłam? Zniszczyłam swojego naleśnika. Dobrze ci tak. Teraz zdecydowanie ja wygram. Mam idealnego kotka. A żeby szybciej był gotowy, użyję zamrażacza. No to zaczynamy. Pięknie. Kurczę, kotek Teda jest naprawdę słodki. Dobra, zobaczmy, co mi wyszło. Co za masakra! Nawet nie chcę tego próbować. Mówiłem, że mój naleśnik będzie fajniejszy. A tak! I właśnie to udowodniłem. Mogę odebrać swoją nagrodę. Skoro rysowaliśmy kotka, to znaczy, że dostanę kotka. Hej, kolego, nazwę cię Bonnie. Jesteś taki słodki. Chcę cię pogłaskać. Wow, jaki słodziak. Zabieraj łapy od mojego Bonnie. Bardzo ciekawe, nigdy wcześniej nie rysowałam logo Coca-Coli. A moim ulubionym napojem jest Fanta. I to właśnie jej logo dziś narysuję. To nie takie proste, jak mi się wydawało. Ta praca wymaga koncentracji. Jak na razie idzie mi dobrze. A teraz zielony. Mmm, pyszne. Czas dodać klasycznego pomarańczowego koloru Fanty. Ojej, Mary, po co robisz takiego wielkiego naleśnika? Jak to po co? Żeby cię pokonać. Co? Nie pozwolę na to. Cicho. Zaraz wyłączę jej kuchenkę.
Gotowe. Co chcesz? Nic, chciałem powiedzieć, że dobrze ci idzie. Robisz niesamowite logo. Przestań gadać. Muszę odwrócić naleśnika. Ej, co to ma być? A ja muszę zamrozić moje logo. Co chcesz? Nic, nic. Pracuję sobie. Dlaczego to się stało? Sprawdźmy, co mi wyszło. Moje logo jest fantastyczne. Mary, przestań tam skrobać. Czas dowiedzieć się, kto wygrał tę rundę. No co za niespodzianka. I znowu ja. Gdzie moja fanta? Co? Chyba sobie żartujecie. Nawet nie zdążyłem tego spróbować. I w dodatku jestem cały lepki i mokry. O tak, uwielbiam popyt. No nie wiem. Tym razem muszę się postarać. Mam świetny pomysł. Wiem, jak zrobić popyt. Naleśnikowy kontur wyłożę skittlesami. Będzie wypukły, tak jak prawdziwy popyt. Mm. A resztę wypełnię ciastem. Właśnie w ten sposób. To będzie przepyszny naleśnik ze skittlesami. Czuję, że wygram. Możesz mi zazdrościć, Ted. Ale fajny pomysł. Kurczę, teraz na bank przegram. Chociaż nie poddam się. Dlaczego by nie użyć prawdziwego popytu, żeby wygrać? Po prostu wleję do niego czekoladę. I wyjdzie z tego prawdziwy, jadalny popyt. Proszę bardzo. Mówiłem, że to ciasto jest całkiem dobre? A teraz zaleję całość białym kolorem.
To jest do bani. Mój naleśnik będzie o wiele ciekawszy i smaczniejszy. Pozostało tylko go przewrócić na drugą stronę. O nie! Cukierki chyba się roztopiły i przykleiły do patelni.
Nie udało ci się, co?
A masz! No dalej, jeszcze troszkę. Uda mi się.
Niczego nie chciałem. Dobra, sprawdźmy, co mi wyszło. Wow, tylko spójrzcie, jakie to piękne. A co najważniejsze, wygląda jak popyt.
Czekajcie, jeszcze nie, jeszcze chwilkę, nie skończyłam.
Ale nikogo to już nie obchodzi.
Zwycięstwo jest znowu moje! Dajcie mi tu popyt! Wow, jeszcze nigdy takiego nie miałem. To naprawdę jest fajne.
Po moim trupie. Masz już tyle nagród, daj mi to.
Ej, oddawaj, to moje! Przecież wygrałem, chodź tu! Aj, stój! O, takie coś zawsze chciałem mieć.
Nie jesteś jedyny. Zrobię wszystko, żeby zdobyć ten topór. Ale naprawdę trudno jest go narysować. Muszę zrobić to idealnie. Tym razem wygrana na pewno będzie moja. Wyszło całkiem nieźle. Kurczę, w ogóle nie przypomina toporu. Dobra, mam jeszcze ciasto. Użyję linijki. No, teraz to ja rozumiem. Muszę to tylko pokolorować. Brązowego już wystarczy. Bierzemy kolejny kolor. No i na koniec niebieski. A, rzeczywiście, tam też jest błękitny. Też go dodam. Rewelacja.
Ted, co ty robisz? Myślisz, że te kwadraciki ci pomogą? Nic nie rozumiesz, mam własną strategię. Muszę z tego ułożyć odpowiedni kształt, a następnie obleję go czekoladą. Oczywiście trzeba to wszystko zrobić bardzo ostrożnie, żeby uzyskać odpowiedni efekt. Jak zawsze mój pomysł jest genialny. Czas na niebieski kolor. Jeszcze troszeczkę i znowu wygram, zobaczycie. Muszę dodać, że to naprawdę uspokajające zajęcie. Czas uformować topór. Jak zwykle użyję zamrażacza. Będzie super.
No nie wiem, jakoś dziwnie to wygląda. Ojej, mój naleśnik! Czas go przewrócić. Kurczę, troszkę się przypalił. Co to ma być?
A spójrz na mój topór. Wygląda jak prawdziwy, co? No i kto wygra? Oczywiście, że ja! Mam teraz diamentowy topór z Minecrafta. Mary, wyzywam cię na pojedynek. A ja!
Zaraz oberwiesz, zobaczysz.